Transfer. Chwilówki. Wypłata gotówki od ręki. Stworzyliśmy system prosty, przyjazny i wygodny dla klienta. System, który jest bezpieczny. Nad sprawnością systemu czuwa doświadczony zespół doradców. Transfer. Biura obsługi klienta w całym kraju. Centrala Bydgoszcz, ulica Śniadeckich 44.
Jeżeli masz dość swojej pracy albo ona ciebie, marzysz o nowym zawodzie, chcesz być kimś innym. Kucharz, mechanik, ekonomista, a może myślisz o agrobiznesie, hotelarstwie, BHP? Zawsze jest dobry czas na naukę. W każdym wieku. Zmień swoje przyzwyczajenia, zdobądź nową wiedzę i umiejętności. Hodowca koni? Dlaczego nie? Nauka bez względu na lata. Uwierz w siebie. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Salon ekskluzywnych mebli Backpol zaprasza. Między Toruniem a Bydgoszczą w Cierpicach możesz odnaleźć klasyczną elegancję, wytworne kolekcje i oryginalne rozwiązania. Meble do salonów, sypialni i domowych gabinetów. Backspol to meble nadające indywidualność każdemu wnętrzu. W Backspolu odnajdziesz meble tak niepowtarzalne jak ty. Sponsorem prognozy pogody jest firma Viando, producent wędlin z wiejskiej spiżarni.
Witam Państwa. Niżowe chmury zalegają nadal na zachodzie kontynentu, a także w pasie od Bałtyku po Bałkany. Natomiast nad Alpami, nad Skandynawią, a także nad Rosją niebo przejaśnia się. Tu mamy już wyżową pogodę. Polska w nocy dostanie się w zasięg niżu z nad Bałtyku. Dotrą do nas te oto fronty atmosferyczne, które w ciągu dnia opuszczą nasz kraj. Ale z zachodu i z północnego zachodu popłynie chłodniejsze powietrze. Noc deszczowa na zachodzie, miejscami na wschodzie kraju. Na ziemi lubuskiej i Pomorzu niewykluczony deszcz ze śniegiem. W dzień popada na północy i na krańcach wschodnich. Zachmurzenie jutro będzie duże z przejaśnieniami, powieje z południowego zachodu umiarkowanie, a na północy nieco silniej. Temperatura maksymalna nie przekroczy 3 stopni na Pomorzu, 6 w rejonie Rzeszowa. Noc w całym regionie będzie deszczowa i chłodna, szczególnie po północy i nad ranem temperatura obniży się do 4-2 stopni. Początek dnia też będzie pochmurny i miejscami deszczowy.
Zwłaszcza na zachodzie i północy może padać deszcz ze śniegiem. W dzień stopniowo opady zanikną, ale nadal zachmurzenie będzie duże. Jutro powieje z południowego zachodu umiarkowanie, chwilami silniej, z prędkością do 30 km na godzinę. Chłodno, temperatura maksymalna nie przekroczy 4-5 stopni. W dzień ciśnienie zacznie spadać. Jutro w południe na barometrach będzie 996 hektopaskali. W czwartek nie zabraknie pogodnych chwil. Zachmurzenie będzie umiarkowane, ale uwaga na mglisty i mroźny poranek. Piątek i sobota przyniosą ponowny wzrost zachmurzenia do dużego i lokalne słabe opady deszczu lub mrzawki. Kolejne noce i poranki mają być mgliste. Mgła może utrzymywać się do godzin nawet przedpołudniowych. Będzie chłodniej, ale mimo ochłodzenia gorąco zapraszam Państwa na kolejną prognozę pogody tuż po wieczornym wydaniu zbliżeń. Do zobaczenia.
Sponsorem prognozy pogody jest firma Viando, producent wędlin z wiejskiej spiżarni.